Cześć kochani, witam Was w takim typowo jesiennym filmiku. Dzisiaj przygotowałam dla Was pięć kosmetyków, które stanowią taką moją, mm, może nie bazę makijażu, ale są takimi filarami makijażu. O, myślę, że to będzie dobre, dobre nazwa dla nich, dobra. Są to kosmetyki, które nie stanowią podstawy makijażu, ale są takimi mm, ewenementami samymi w sobie. Ciężko mi to y, dobrze ująć w słowa. Zaraz zobaczycie sami, o co mi dokładnie chodzi. Y, to są kosmetyki, które mogą stworzyć y, cały makijaż same, a mogą też stanowić taką podstawę do nabudowywania makijażu, do tego, co chcemy stworzyć. Możemy użyć jednego elementu z tych kosmetyków jako um, takiego, takiej gwiazdy makijażu, o, albo możemy po prostu zmalować nimi y, cały makijaż i będzie to coś, co da się też nosić. Mam nadzieję, że tak w miarę klarownie to wyjaśniłam. A teraz przejdę do rzeczy i sami zobaczycie dokładnie, o co mi chodzi. Pierwszy kosmetyk. Może zacznę od makijażu oczu i tutaj pierwszy kosmetyk, jaki wybrałam, to cień duochromowy. Teraz bardzo tak mocno podobają mi się takie um, makijaże niby one and done, może niekoniecznie one and done, ale coś na tej bazie. I bardzo podoba mi się wykorzystanie do tego makijażu cieni duochromowych. One dają taki wielowymiarowy efekt i wystarczy naprawdę jeden cień, żeby ten efekt był y, intensywny, zauważalny. Zresztą mogliście to zauważyć też w makijażu, który przygotowałam Wam na jesień, ten wykonany pięcioma kosmetykami, i ten film podlinkuję Wam pod spodem. I taki cień duochromowy myślę, że tutaj sprawdzi się y, bardzo dobrze. Ja akurat wyciągnęłam sobie taki z My Secret. Mam kilka takich cieni duochromowych, ale już nie chciałam ich przynosić, bo to obojętne po prostu co grunt, żeby Wam się podobało. Dalej przejdźmy do twarzy. Y, taką moją propozycją, moim typem na jesień jest delikatny róż i ja tutaj mam róż z Natural Collection i to jest taki bardzo subtelny, bardzo delikatny róż. Można go użyć solo, można go użyć z bronzerem. Daje taki świeży rumieniec. Ja go mam w tej chwili na sobie, więc e, możecie go zobaczyć w akcji. E, podoba mi się taki efekt e, jeszcze takich delikatnych policzków. Zimą zazwyczaj te policzki maluję już mocniej na taki efekt typowo zmrożonych policzków. Natomiast jesienią jeszcze lubię takie, takie delikatne, subtelne, muśnięte tylko różem policzki. Ta cera zazwyczaj jest jeszcze w dobrym stanie po lecie, po jesieni. Nie jest taka, u mnie przynajmniej taka mega przesuszona, więc taki róż mi się sprawdza. Następnym moim typem na jesień jest delikatny rozświetlacz. Nie taki krzykliwy, świecący po prostu jak księżyc. I moja propozycja tutaj akurat jest w wersji cienia do powiek. To jest cień z Guerlain. I zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Tak wygląda na, na palcu, a tak wygląda na ręce. Jest bardzo delikatny, praktycznie nie ma pigmentu, ma tylko połysk. Bardzo ładnie się sprawdza. Ten połysk można też stopniować, można go nałożyć mniej albo więcej. I bardzo mi się podoba taki efekt ym, lekko połyskującej skóry, coś jakby takiego blasku płynącego od wewnątrz, ale nie typowo nachalnego y, rozświetlacza. Y, niestety teraz tego cienia nie mam na sobie, ale mam go w wewnętrznym kąciku przyklejony na płyn, y, taki płynny, y, płynny fikser do cieni. Więc można nim też taki mocny efekt uzyskać. I na końcu dwa produkty do ust. Pierwszy z nich to jest taka zgaszona szminka, akurat moja z The Balmu. To jest szminka, która ma taki zgaszony odcień. Można nią wyrysować mocno usta i je podkreślić, jak możecie to zobaczyć na e, tym filmie i na moich ustach, bo akurat mam ją na sobie. Natomiast można też ją lekko wklepać w te usta i, w, i to też możecie zobaczyć w tym filmie z y, pięcioma kosmetykami na jesień, z, pięcioma, z makijażem wykonanym pięcioma kosmetykami na jesień razem z tym cieniem. Yy, bardzo lubię takie wielofunkcyjne yy, kosmetyki. Dodatkowo ten kolor, przez to, że jest taki zgaszony, to on pozwala yy, zachować umiar w makijażu. Nie jest taki krzykliwy. Nawet jak go delikatnie nałożymy, to on dalej jest delikatny, bo jeżeli szminka jest taka mocno błyszcząca, to ona nawet mocno krzykliwa w kolorze, to ona wtedy nawet nałożona delikatnie palcem będzie zwracać na siebie mocno uwagę. I ostatni kosmetyk. W teorii barwiony balsam do ust, ale tak naprawdę może to być wszystko. I u mnie taką funkcję pełni szminka M A C w wykończeniu Cream Sheen. I tu jest akurat, akurat Peach Blossom. To jest coś, co jest bardzo delikatne, coś, co może służyć solo, samo w sobie. I już Wam może jeszcze pokażę swatcha.
Ona jest naprawdę bardzo delikatna i ona może sama w sobie stanowić taką podstawę makijażu ust, a może też służyć do zdjęcia matowości z tej pomadki i do udelikacenia jej. Także właściwie ten duet daje wszelakie możliwości malowania ust, na jakie tylko macie ochotę. Myślę, że te kosmetyki będą mi teraz towarzyszyły bardzo, bardzo często na jesieni. Pewnie aż do zimy, aż nie zachce mi się jakichś tam zmian w makijażu. I pewnie do momentu, aż się przynajmniej część z nich nie skończy. Ciekawi mnie, czy Wy wybieracie sobie takie filary makijażu na jesień, czy raczej malujecie się cały czas tym samym. Oczywiście podzielcie się swoimi wrażeniami i swoimi przemyśleniami na ten temat. Ja Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Oczywiście zapraszam Was do komentowania tego filmu, do lajkowania go oraz do subskrybowania kanału. A teraz żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!